Dobry wieczór, kochani. Wpadłam na genialny pomysł, żeby zrobić sobie czytanie pod tytułem Co dalej, co z tą relacją, co z tym kimś, kogo <clears throat> sobie tam poznaliście, tak? Właśnie, moje tak, kochani. Bo tutaj spotkałam się z komentarzem, że przez moje tak nie można się skupić na czytaniu oraz nie można w ogóle tego słuchać. <clears throat> A więc już Wam mówię. Ja te czytania robię z potrzeby serca i nie zamierzam zmieniać stylu swoich wypowiedzi, tak? Tego, jak się wypowiadam. Ja a de facto prowadzę monolog sama ze sobą, a czytania <clears throat> są tylko dlatego, że czuję, iż muszę się z nimi podzielić, tak, z Wami. Jeżeli irytuje Was to, w jaki sposób mówię, czy też to, w jaki sposób czytam karty, nie musicie mnie słuchać. W takim razie wszechświat nie ma Wam nic do powiedzenia moimi ustami i no, idźcie do innego tarocisty, że tak powiem, tak? Czytania są dla tych, którzy potrzebują ich, którzy są w stanie ich czytać, ich słuchać i dla tych, którzy potrzebują w danym momencie tego, co do nich mówię. <clears throat> Dobrze. Wybierzcie sobie grupę pierwszą i grupę drugą. Grupa pierwsza z takim oczkiem. O. I grupa druga z kociąberkiem. Pomyślcie jeszcze sobie chwileczkę. Ja w międzyczasie przypomnę, że odnośnie czytań prywatnych zapraszam na mojego Facebooka <clears throat> Podszepty Sarayu przez Y, doradztwo ezoteryczne. Pam, pam, pam. Albo ogólnie wszystkie dane kontaktowe są w opisie tego filmu. Jeżeli będziecie chcieli, zapraszam i potrzebowali więcej <clears throat> czytania indywidualnego, takiego konkretnego już pod Was. Będę wdzięczna za komentarze, za lajki, jeżeli z Wami rezonuje, oraz <clears throat> jeżeli chcecie, zasubskrybujcie kanał, żeby dostawać powiadomienia z nowymi energiami, z nowymi tutaj wiadomościami od tego naszego cudownego wszechświata, który daje nam tą obfitość i chce, abyśmy wzrastali przez różne doświadczenia. <clears throat> O, właśnie przypomniało mi się.
Wiecie co, ogólnie to na to tak, tak moje nigdy aż tak nie zwróciłam uwagi, ale mnie <laughs> na przykład irytuje bardzo to, że robię te takie przecinki, wiecie, <laughs> nie? O co chodzi, ale mam nadzieję, że to również zniesiecie. <clears throat> Jestem jaka jestem, nie zamierzam się zmieniać, a tak jak mówię, jeżeli kogoś to irytuje i nie może tego słuchać, przykro mi bardzo, zapraszam do innych tarocistów. Dobrze, zaczynamy. Grupa pierwsza. Co dalej z relacją grupy pierwszej? Proszę o odpowiedź na pytanie. Grupa pierwsza. Proszę o połączenie z moim wyższym ja, bym mogła widzieć, słyszeć i czuć wszystko, co chcecie przekazać dla grupy pierwszej odnośnie relacji, nowej relacji. To jest czytanie dla nowych relacji, tak? Także na nowe początki. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Grupa pierwsza. Znaczy się, ja bym chciała, żeby to były nowe relacje, tak? Być może tutaj coś będzie się zaczynać od nowa, być może to jest w jakiejś starej relacji, jakiś nowy początek, tak? Być może wracacie do siebie. Coś w każdym bądź razie takiego świeżego, nowego, co ma przyjść, tak? Grupa pierwsza. To, co mam tutaj, kochani, w energiach, to mam faktycznie jakieś zawalenie się czegoś, tak? Być może wy jesteście świeżo po zakończeniu czegoś, być może wy to tutaj już zakończyliście. Tutaj myśleliście, że ta relacja jest czymś wyjątkowym, tak? Połączeniem dusz, bratnich dusz, bliźniaczych płomieni. Co tutaj jeszcze? Może tutaj również być obcokrajowiec, być może różnice kulturowe, ponieważ mam rączki w różnych odcieniach skóry, tak? Ta relacja również mogła przynosić Wam jakąś taką obfitość, spełnienie, poczucie, że jesteście na odpowiednim miejscu. Jednak mężczyzna tutaj okazał się troszeczkę, no, Niedojrzały emocjonalnie, że tak to ładnie ujmę. Taki troszeczkę jest odleciały, tak? Nóżki do góry, a on sobie siedzi na dole. Z taką bardzo lekką energią, raczej energią flirtu, zabawy, miłych chwil, tak? Taką energią pitu-pitu, ale jeżeli chodzi o coś poważnego, coś stałego, nie za bardzo. Dobrze. Jeżeli chodzi tutaj o samo czytanie dla Was, to co mi się tutaj rysuje, tutaj przychodzi jakaś prawda. Być może w przeszłości, być może to dopiero przyjdzie. Coś do Was dotrze, tak? Wy połączycie się tutaj z tym swoim rozumem i ta prawda pozwoli Wam odciąć to, co już Wam nie służy, co nie jest dla Was. To będzie przysparzało Wam dużo, dużo zmartwień, niespania po nocy, takiej ciężkiej energii. Kochani, wychodzimy z tego, tak? Bo jeżeli tutaj faktycznie coś wychodzi, to po to, żeby dać nam możliwość wejścia w czegoś, w coś bardziej wartościowe, tak? Co jeszcze? <clears throat> Ja widzę, że tutaj ten wasz partner, jeżeli chodzi o mężczyznę, mężczyzna będzie działał, będzie walczył, tak? O tą relację mimo wszystko, mimo tutaj tej prawdy, która wychodzi. Być może będzie wsparciem, będzie chciał być wsparciem dla was, będzie chciał zrobić cokolwiek, <clears throat> żeby przekonać was do tego, że to nie tak, jak wy myślicie, tylko no, że to jest prawdą, tak? Także nie wiem, czego będą dotyczyły tego jego działania. Widzę, że on będzie o to po prostu walczył mimo tej ciężkiej tutaj energii. Tak jak mówię, być może to dopiero się zadzieje w jakiejś niedalekiej przyszłości, może to już się dziać w waszym życiu. Dalej widzę tutaj, że macie jakieś zwycięstwo, tak? Ponieważ się odcinacie. Odcinacie się i ja czuję, że tutaj to, co wychodzi, wy tego nie będziecie potrafili zaakceptować, bo to przysporzyło wam za dużo zmartwień, za dużo tych ciemnych wizji, tych negacji, tego wszystkiego i wy tutaj przez to odcięcie się, wy po prostu wbijacie się w energię zwycięstwa, tak?
Jaśniejecie, odbudowujecie siebie, odbudowujecie swoją przestrzeń, idziecie po coś, co jest dla Was, a tutaj Panu już podziękujemy. <clears throat> W rezultacie mam tutaj, wiecie co, zbliżenie się do jakiegoś celu. Żeby nie poddawać się w tej drodze. Jak postawicie tutaj te granice, że mimo tych starań tego mężczyzny, trzymajcie te granice, nie poddawajcie się w tym postanowieniu. Wiecie już, czego się po nim spodziewać, tak? Z drugiej strony, jeżeli czujecie wewnętrznie, że chcielibyście dać temu szansę, ponieważ to dla Was było ważne, dlatego tutaj zostałyście tak zranione, ponieważ tutaj te zmartwienia, to niespanie po nocy, to jest tylko w Waszej głowie, kochani. To są energie zależne od Was, tak? To nie wynika z faktów. Wy po prostu czuję to taką energię, jak wy byście się tym wszystkim nadmiernie zadręczały, a ta energia tutaj nie jest potrzebna. Także jeżeli wy poczujecie, że faktycznie chcecie dać temu szansę, dajcie szansę. Jeżeli zamykacie się emocjonalnie i jesteście szczęśliwi, trzymajcie te swoje granice, tak? Bo to was doprowadzi do celu, do tego, co faktycznie chcecie osiągnąć. Dobra, grupa numer 2. Grupa druga. Grupa druga na relacje grupy drugiej. Jak potoczy się relacja grupy numer 2? Jak potoczy się relacja grupy numer 2? W energii ogólnej, kochani, mam tutaj cesarzową, która zwiastuje matkę, żonę, kobietę niezależną, kobietę, która trzyma własne życie we własnych rękach, ogarnia wszystko doskonale, po prostu jest cudowna. I tu mam trójkę kielichów, tak?
I szczęście rodzinne. Ja tutaj widzę dwie historie, wiecie, i współpracę, ponieważ jest ta prawdziwa miłość. Ja tutaj widzę, kochani, dwie opcje. Po pierwsze tutaj kobieta, matka, żona pracuje, chce tutaj odnieść jakieś zwycięstwo, celebrować to życie rodzinne i podejmuje jakąś współpracę, być może w naprawianiu jakiejś relacji, ponieważ ma tą wiedzę, że ta relacja jest wyjątkowa, tak? Że tej relacji chce. Być może tutaj w grę wchodzą również czyjeś dzieci. Druga opcja jest taka, że no, jest tutaj trójkąt, tak? Cesarzowa, jest tutaj ta matka, jest tutaj ta żona i jest ten trójkąt emocjonalny, który troszeczkę no, mógł zaburzyć to funkcjonowanie tej rodziny, tak? I tutaj dochodzi jakaś współpraca, wyciągnięcie ręki odnośnie relacji, która jest z poziomu dusz, tak? Już nie związkowa, tylko z poziomu dusz i tutaj może być współpraca, aby poczuć tą taką satysfakcję emocjonalną. Dobrze. Co tutaj w kartach, kochani? W kartach dla Was mam tutaj kontemplowanie. Kontemplowanie nad sensem tego wszystkiego, nad tym, co tutaj może przyjść, szukanie tego światełka w tunelu, tej prawdy, tak? Czy tutaj faktycznie to może się rozwinąć, czy raczej nie. Widzę, że ktoś tutaj jest bardzo chaotyczny, wykonuje chaotyczne ruchy w kierunku kobiety, która wychodzi do niego z tym sercem na dłoni, chce mu ofiarować tą miłość, ale chce być również kochana. I ten mężczyzna tutaj może pojawiać się i znikać, tak? Może tutaj no, wykonywać jakieś takie nagłe akcje, nagłe ruchy, komunikować się nagle, przychodzić z komunikacją nagle, później to może być wyciszone przez jakiś czas. I czuję, że wy byście tutaj chcieli dowiedzieć się, o co tutaj w tym faktycznie chodzi. Tutaj jest konieczna rozmowa. I ja widzę, że ten mężczyzna chce wytłumaczyć tą całą sytuację. Tylko wiecie co, z tą energią rycerza mieczy, to może Nie być takie dosłowne, wiecie, być może on chce, ale nie wie, jak ma się za to zabrać, tak, tutaj coś niby próbuje, jednak dalej się wycofuje, to jest takie, wiecie co, kontakt jest, tak, kontakt jest, ale ja czuję, że to jest tutaj takie, no, niepewne. Druga sprawa. Przychodzi tutaj jakieś zranienie, tak, jakiś zawód, rozczarowanie i zastanawiacie się, co faktycznie jest dla Was, w którą drogę wejść, której drodze się poświęcić. Ja wręcz myślę, że Wy tą niepewność, bo tutaj na pewno mam niepewność, tak? Bo tutaj mam tego pustelnika, który poszukuje tej prawdy, ponieważ no jej nie zna. Tutaj ten mężczyzna no, jest też niepewny, tak? Nie wiemy do końca, jaki będzie jego kolejny ruch. Mimo tego, że tutaj jest ten kontakt. I wy tym nawet możecie być rozczarowani i możecie skupiać się na innych opcjach, na tym, co przynosi wszechświat, nie tylko tutaj w tej kwestii, ale również zauważacie to, co jest obok, tak? I skupiacie się na czymś, co przynosi Wam zadowolenie. Możecie również zastanawiać się nad iluzją, tak? Czy to faktycznie jest tak, jak myślicie, czy to jest faktycznie tak, jak on mówi tam po części, przynajmniej to, co z siebie wydobędzie. Czy to może czasami troszeczkę inaczej wyglądać. I tutaj jesteście rozczarowani tym, rozczarowani tą całą sytuacją, tą niepewnością. Rezultat. Ja widzę, że Wy tutaj zabieracie swoje zabawki i odchodzicie od tego, ponieważ no, nie chcecie już czekać, tak? Jeżeli to jest Wasze przeznaczenie, to ktoś Was dogoni. Jeżeli to nie jest Wasze przeznaczenie, to niech on tutaj sobie będzie w tej swojej takiej energii, nie wiem czego chce, nie wiem w którą drogę iść, nie wiem jak za to się zabrać, niby coś tam próbuję, ale fakt faktem jak dziecko z takimi energiami, może to, może tamto. Tak ja to, kochani, widzę wszystko. Także no, tutaj ta energia... A wiecie co dopowiemy sobie tutaj? Dlaczego tutaj mamy 7 mieczy? Dlaczego mamy 7 mieczy jako rezultat tej relacji? Odwróciły się same.
Jeszcze jedną kartę poproszę. Znowuż zranienie, tak? Królowej z tym sercem na dłoni, ponieważ ktoś jest za bardzo przywiązany do materii, kłótnie, odkrywanie prawdy, tak? Coś zostaje za kurtyną. Ktoś odchodzi emocjonalnie od tego wszystkiego i zaczyna coś nowego. Dobra, wiecie co? Odnośnie tych tutaj siedmiu mieczy, tego od odejścia, tak, tego oszustwa. Ja myślę, bo tutaj zaraz za tym mam króla działania, tak, ktoś podejmuje działanie w kierunku wyjaśnienia czegoś i rozpoczęcia nowego życia. To, co tutaj będzie wyjaśnione, ta komunikacja, która tutaj przyjdzie i działanie tego mężczyzny, to pozwoli na rozpoczęcie nowego cyklu w życiu, tego bardziej pozytywnego. Ale to właśnie będzie w energii tych spraw ukrytych, które dzieją się poza, które dzieją się pod osłoną nocy, wiecie? Może tutaj być jakiś plan, ale to będzie musiało być ukryte, sekretem. On tutaj wyrusza w drogę, tak? Z tymi swoimi mieczami, z tym <laughs> swoim majdanem, to co nabroił. I on tutaj wyrusza w drogę nocą. I ta komunikacja tutaj może dotyczyć tego, dlaczego ktoś postąpił tak, a nie inaczej, co tutaj pozwala na wyczyszczenie tej atmosfery, bo ja de facto nie widzę, żeby to oszustwo było w waszym kierunku, bo to oszustwo ma oszustwo, ta nieszczerość, tak? To jest związane z ich działaniem, z ich komunikacją i z odwróceniem losu na dobre.
Musicie to dostosować, kochani, do siebie. Zobaczycie, co tutaj będzie się faktycznie działo. A póki co kciuki w górę, komentarze. Mam nadzieję, że z kimś to rezonowało i dla kogoś to będzie oraz pomoże w podjęciu odpowiednich decyzji. Może troszeczkę rozjaśni całą sytuację i będziecie, kochani, spokojniejsi na duszy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.